Mszyce to szkodniki atakujące większość gatunków roślin rolniczych, sadowniczych i warzywniczych. Mszyce rozmnażają się szybko i są niezwykle niebezpieczne. Pasożyty te wysysają soki z roślin. Osłabiają tym samym ich wzrost oraz uszkadzają tkankę. Gdy zauważysz ich obecność w swoim ogrodzie, natychmiast działaj. Ten domowy oprysk odstrasza mszyce jak gaz łzawiący. Do jego wykonania potrzebny jest tylko jeden naturalny składnik. Okazuje się, że ogólnodostępna przyprawa świetnie radzi sobie z mszycami. Do 500 ml wody wrzuć łyżeczkę pieprzu cayenne. Pieprz działa odstraszająco na mszyce. Kapsaicyna, która powoduje ostry smak papryczki, działa na nie drażniąco. Jest to naturalny pestycyd. Mszyce, ślimaki i mączniaki w okamgnieniu wyniosą się z twojego ogrodu. Dobrze wymieszaj i odstaw zawiesinę na 36 godzin. Po tym czasie przelewamy mieszankę przez filtr do kawy lub szmatkę. Należy to zrobić, by grudki przyprawy nie zatkały butelkę ze spryskiwaczem. Oprysk należy rozcieńczyć w wodzie. Uważaj, żeby podczas przygotowania oprysku nie dotknąć oczu. Przyprawa może działać drażniąco w kontakcie ze skórą i błonami. Pieprzu cayenne używamy z tego powodu tylko w rozcieńczonej w wodzie formie. Jest wtedy bezpieczny. Tak gotowy oprysk spryskujemy na rośliny zainfekowane przez mszyce. Dokładnie spryskujemy łodygi i liście. Rośliny należy opryskiwać wieczorem, najlepiej przy bezwietrznej pogodzie. Czynność powtarzamy raz na 7 dni. Jest to idealny oprysk, jeśli zależy Ci na skuteczności, ale nie chcesz korzystać z chemicznych środków. Jakie Ty masz doświadczenia z naturalnymi opryskami? Daj znać w komentarzu, jakie sprawdziły się w Twoim ogrodzie.